Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad 20 lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. Witam Państwa 21 sierpnia. Imieniny obchodzą Franciszek, Joanna, Wiktoria oraz Agapiusz. Nietypowe święta, Światowy Dzień Optymisty. A przysłowie, jeśli piękny sierpień, gotuj sobie chłopku kieszeń. Przed nami 234 dzień roku, do końca pozostały 132 dni, słońce wzejdzie 49 minut po godzinie 5, a zajdzie 6 minut po godzinie 20. Dzień potrwa 14 godzin i 19 minut. Dzień jest krótszy od najdłuższego już o 2 godziny i 27 minut i jest dłuższy od najkrótszego o 6 godzin i 37 minut. Szczepan Proski, dziedzic w Prochach, daje Dominikowi Wilkowskiemu 4 grzywny i pół wiardunku tytułem poręki za Michała Ręckiego. Michał Ręcki był w sporze z Dominikiem Wilkowskim o granicę między Reńskiem a Wilkowem i Szczepan był właśnie takim poręczycielem. Z 1661 roku jest informacja, że dwa wiatraki w Wielichowie należały do dworu, a jeden do wielichowskiego mieszczanina. Jeden z tak zwanych dworskich wiatraków został zakupiony od młynarza miejskiego Stanisława Jeleniewskiego. W innym miejscu Adam Henryk Kaletka pisze, że Jeleniewski wydzierżawił swój wiatrak Wojciechowi Matuszczykowi. Wiatraki dworskie były dzierżawione. Z pierwszego młynarz płacił 15 ćwiertni żyta, a z drugiego 16 ćwiertni żyta.
W 1793 roku w Wielichowie stacjonowały wojska pruskie. Wojska, które dokonały zbioru Polski. W Prusach obowiązywała przymusowa służba wojskowa. Mieszkańcy Wielichowa do pełnienia służby mieli wyznaczony pierwszy pułk artylerii w Berlinie. W 1833 roku z nakazu władz państwowych zniesiono ustawowo wszelkie czynsze płacone na rzecz dworu przez rzemieślników. Do końca roku trzeba było się zastosować do tego przepisu. Wielichowscy garncarze, chcąc nadal pozyskiwać glinę z gruntu zwanego Wisiałka, porozumieli się z dworem. W myśl ugody w zamian za prawo kopania gliny płacili na rzecz dworu 12 srebrnych groszy. Umowa dotyczyła tylko 11 garncarzy, którzy w chwili zawarcia umowy mieszkali w mieście. Nowi garncarze, którzy osiedlali się w Wielichowie, z tego prawa nie mogli korzystać. Natomiast jeśli chcieli pozyskiwać glinę z gruntów dworskich, musieli zawrzeć odrębne porozumienie. W 1834 roku władze zażądały od cechu rzeźników z Wielichowa przedstawienia przywileju statutu bractwa. Rzeźnicy nie mogli przedstawić takiego dokumentu. Prawdopodobnie ich prawa i obowiązki nigdy nie zostały spisane, chociaż tworzyli w mieście odrębny cech. W 1843 roku w Wielichowie pracowało 6 zawodowych rzeźników, w tym dwaj żydowscy z Grodziska Wielkopolskiego, Dosmar Hirsch i Simsze Szymon. 21 sierpnia 1861 roku na rynku w Wielichowie odbył się jarmark kramny i na bydło. Ostatni jarmark w tym roku miał się odbyć 13 listopada. A w 1867 roku również na rynku w Wielichowie odbył się jarmark na bydło i artykuły kramne i również ostatni jarmark w tym roku został zaplanowany na 13 listopada. Kolejny rok i kolejny jarmark to 1889 rok. Tutaj już tylko jarmark kramny odbył się w Wielichowie na rynku i w tym roku odbyły się w Wielichowie jeszcze 3 jarmarki. 12 lutego, 9 maja, wspominany 21 sierpnia, a ostatni jarmark zaplanowano na 7 listopada.
21 sierpnia 1937 roku Andrzej Gajewicz nabył gospodarstwo od państwa Ławniczaków, na terenie którego stał drewniany krzyż. Ten krzyż został usunięty przez okupanta niemieckiego i został postawiony po wojnie przez Andrzeja Gajewicza. W latach 50. XX wieku został wymieniony na nowy drewniany krzyż, a w latach 70. XX wieku został postawiony nowy betonowy krzyż i poświęcony uroczyście przez miejscowego proboszcza. Ten krzyż znajduje się na ulicy Kościelnej w Wielichowie. 21 sierpnia 1939 roku w Roztarzewie urodził się Kazimierz Sewol, syn Albina i Reginy z domu Rydzewska. Święcenia kapłańskie otrzymał 26 maja 1963 roku w Poznaniu. Zmarł 23 sierpnia 2001 roku. Pracował w parafii pod wezwaniem świętej Jadwigi Śląskiej, był tam proboszczem w Poznaniu. Kazimierz Sewol ukończył Liceum Ogólnokształcące imienia Oskara Kolberga w Kościanie. Na pierwszą parafię został powołany 1 lipca 1963 roku do Grabowa. 1 lipca 1966 roku zostaje skierowany na wikariat do Zbąszynia, a rok później do Obrzycka. Kolejne wikariaty księdza Sewola to Wronki, Kruszewo, Śrem i Szamocin. A 1 września 1972 roku zostaje powołany na wikariat do parafii świętej Barbary w Luboniu-Żabikowie. 15 czerwca 1975 roku przechodzi do parafii Świętego Krzyża w Poznaniu Górczynie, a 2 grudnia 1975 roku zostaje wikariuszem przy parafii świętego Andrzeja Boboli w Poznaniu Junikowie z obowiązkiem zamieszkania na osiedlu Kwiatowym. Ksiądz Andrzej Sewol w domu, w którym zamieszkał, organizuje kaplicę, która staje się ośrodkiem życia duchowego nowej parafii pod wezwaniem świętej Jadwigi Śląskiej.
Następnie zostaje rektorem kaplicy i dodatkowo kapelanem cmentarza Junikowskiego. Szybko rozpoczyna starania o budowę nowego kościoła. 8 czerwca 1981 roku otrzymuje w tymczasowy zarząd kościół parafialny świętej Jadwigi na osiedlu Kwiatowym. 1 lipca 1997 roku przechodzi w stan spoczynku. Umiera 23 sierpnia 2001 roku w zakładzie opiekuńczo-leczniczym w domu sióstr franciszkanek Rodziny Maryi w Wieleniu. Pochowany został w Poznaniu na cmentarzu Junikowskim. Ksiądz Kazimierz Sewol pochodził z parafii Wielichowo. Tutaj mieszkał przed wstąpieniem do seminarium duchownego w Poznaniu. Tą informacją kończę kartkę z kalendarza z 21 sierpnia. Dziękuję Państwu za obejrzenie i wysłuchanie tej kartki. Zapraszam na nasze media społecznościowe, na nasz serwis na YouTubie, na Facebooka. Zapraszam do komentowania, subskrybowania naszego kanału. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia.